Setki lat w przyszłość Adam i Jake lecą na planetę o nazwie Antares. Rzekomo ludzka kolonia osiedliła się tam dziewięćset lat temu, ale nigdy nie nawiązali ponownego kontaktu z Ziemią. Teraz są ostatnią nadzieją ludzkości. Na komunikatorach słychać tylko szumy, więc obaj decydują się wylądować i zbadać sytuację. W miarę jak statek zbliża się do Antares, zaczyna drżeć z powodu dziwnego pola grawitacyjnego planety. Wszystkie systemy nawigacyjne zostają wyłączone przez promieniowanie planety, więc mężczyźni muszą ręcznie sterować statkiem. Zaczyna on gwałtownie tracić wysokość, więc uruchamiają silniki, by unosić się tuż nad ziemią. Przez kilka mil idzie dobrze, ale wkrótce uderzają w kilka skalistych formacji, a gdy próbują wylądować, statek niestety się rozbija. Na szczęście obaj mężczyźni przeżywają, choć ramię Jake'a jest poważnie ranne. Statek jest całkowicie zniszczony, więc nie mogą go użyć do powrotu. Adam pomaga Jake'owi wydostać się i odkrywają, że otacza ich pustynia. Na niebie widać także dwa księżyce. Korzystając z zestawu ratunkowego, Adam podaje Jake'owi zastrzyk przeciwbólowy i usuwa kawałek metalu z jego ramienia. Jake wskazuje na psa w pobliżu, ale Adam go nie widzi, więc zwala to na działanie leków. Gdy Adam zaczyna opatrywać ranę Jake'a, nagle słyszą szczekanie. Adam idzie zbadać sprawę i po pewnym czasie natrafia na zaniedbanego chłopca imieniem Will z psem i nożem w rękach. Will mówi, że węże są za nim, ale ucieka, gdy Adam próbuje mu pomóc. Will biegnie jak najszybciej, ale wkrótce zostaje otoczony przez węże, które okazują się wojowniczkami. Przerażony Will wypuszcza psa i przygotowuje się do walki, ale wojowniczki łatwo go rozbrajają, obezwładniają i ciągną za sobą. Adam ścigał Willa, ale gdy dociera, zostaje tylko jego nóż. Nagle w okolicy dochodzi do trzęsienia ziemi, które na szczęście nie trwa długo. Adam sprawdza Jake'a za pomocą bransoletki, aby upewnić się, że wszystko z nim w porządku, a następnie kontynuuje poszukiwania. Widzi świątynię i wchodzi do środka, gdzie znajduje dużą grupę kobiet śpiewających słowo Sumuru. W tym momencie wchodzi królowa Sumuru, a kapłanka Taksan ogłasza, że czas rozpocząć rytuał dla wielkiej bogini węży. Nagle z jamy wychodzi ogromny wąż, a po modlitwie kobiety przynoszą Willa jako ofiarę. Strażniczka imieniem Daw krzyczy, gdy go widzi, ujawniając, że Will jest jej bratem. Wściekła biegnie w stronę otaczających go wojowniczek i zaczyna walczyć, pokazując wielką umiejętność posługiwania się włócznią. W zaledwie kilka minut Daw pokonuje większość wojowniczek, a ostatnią z nich kopie w stronę jamy, aby wąż zjadł ją zamiast Willa. Gdy wąż odchodzi, Taksan wysyła więcej wojowniczek, by otoczyły rodzeństwo, oskarżając ich o zbezczeszczenie rytuału. Sumuru ją powstrzymuje i przypomina jej o prawie. Mężczyzna zabija, więc może być zabity, ale nie kobiety. Daw zabiła inną kobietę, ale to była samoobrona, więc nadal ma ochronę Sumuru, a chłopiec otrzymuje jej przebaczenie. Taksan protestuje, ale spór przerywa wiadomość od J K, zdradzająca obecność Adama. Gdy Taksan rozkazuje swoim żołnierzom schwytać Adama, ten strzela w sufit, tworząc rozproszenie i ucieka. Daw wykorzystuje to zamieszanie, by odesłać Willa do ucieczki, podczas gdy wojowniczki ścigają Adama. Chwilę później zarówno Will, jak i Adam wracają do miejsca katastrofy, ale zanim mogą spotkać się z J K M, żołnierze ich doganiają i otwierają ogień. Adam odsyła Willa do J K, podczas gdy sam się ostrzeliwuje, powodując wybuch, który z łatwością powstrzymuje żołnierzy. Jake wprowadza Willa do statku, podczas gdy Adam kontynuuje strzelanie do wojowniczek, które trafiają jego nogę strzałą. Nie mogąc już walczyć, wchodzi do statku, a Will informuje go, że strzała była zatruta. Wojowniczki otaczają statek i przygotowują się do wejścia, ale w tym momencie Sumuru pojawia się ze swoimi strażniczkami i rozkazuje im się wycofać. Pierwsze wojowniczki przypominają jej, że pracują dla Taksan, ale Sumuru zwraca uwagę, że jest królową i jej rozkazy mają pierwszeństwo przed Taksan.
Gdy tamci żołnierze odchodzą, Sumuru wchodzi do statku, wyciąga strzałę z nogi Adama i wstrzykuje mu antidotum, które go usypia. Następnie rozkazuje Duff i strażnikom zabrać mężczyzn jako więźniów. Chwilę później uzdrowiony Adam budzi się w domu Sumuru. Strażnicy przyprowadzają Jake'a, który czuje się dużo lepiej, bo miejscowi także zajęli się jego raną. Dyskutują o sytuacji i uświadamiają sobie, że jak dotąd widzieli tylko kobiety, co jest dziwne. Zauważają również, że wszyscy mówią po angielsku, więc muszą być potomkami pierwotnej załogi wysłanej z Ziemi. Gdy Will wślizguje się do pokoju, Jake mówi Adamowi, że po trzęsieniu ziemi zrobił kilka skanów i odkrył, że planeta przechodzi poważne zmiany tektoniczne. Są tam podziemne wulkany, przemieszczające się przepływy magmy, a nawet pola magnetyczne ulegają wahaniom, co spowodowało awarię systemu ich statku. Oznacza to, że Antaresowi pozostały tylko dwa lub trzy miesiące, zanim eksploduje. Potem Adam używa swojego skanera na sobie i Jake'u, aby upewnić się, że obaj są zdrowi, wspominając o tajemniczym wirusie. Nagle kolejne trzęsienie ziemi uderza w okolice i przewraca ich na ziemię. Nie trwa długo, a gdy się kończy, Will mówi, że zostało wywołane przez świętego węża poruszającego się pod ziemią. Pyta również o skaner, więc Adam używa go na ramieniu chłopca i potwierdza, że nie ma tu wirusa. Przerywa im Duff, która ogłasza, że Sumuru chce widzieć Adama. Zostaje zabrany do komnaty królowej i musi patrzeć, jak bierze prysznic. Gdy kończy, Sumuru chwyta broń Adama i testuje ją na suficie. Zadowolona z wybuchu, Sumuru wyprasza strażników, aby mogła porozmawiać z Adamem na osobności. Gdy wspomina o ziemi i podróżujących kolonistach, Sumuru wyjaśnia, że społeczeństwo na tej planecie powstało dziewięćset czternaście lat temu, co zgadza się z historią Adama. Następnie aktywuje hologram na swojej bransoletce, co Sumuru początkowo bierze za magię. Przez pięćdziesiąt lat koloniści, którzy przybyli na Antares, wysyłali wiadomości do innych ludzkich kolonii, ale stracili kontakt po tym, jak ludzkość przeszła serię wojen. Odbudowanie cywilizacji zajęło dwieście lat, a do tego czasu zapomniano o Antares. Sumuru zastanawia się, dlaczego teraz przybyli, a Adam mówi, że są tu, by pomóc, ponieważ planeta jest niestabilna. Królowa wyjaśnia, że wydobywają ropę i gaz, co mogło być przyczyną problemów, ale miejscowi zwrócili się do Boga po odpowiedzi, a Taksan podsycała tę ideę rytuałami. Taksan miała być królową, ponieważ jej rodzina wydała na świat czterech władców, ale to lud wybiera królową i wygrała Sumuru, przez co Taksan jest wciąż zgorzkniała. Adam informuje Sumuru, że muszą ewakuować planetę, zanim będzie za późno, ale Sumuru zauważa, że jego statek jest zniszczony i że mężczyźni przynoszą tylko przekleństwo ciemności. Kiedy Adam pyta o mężczyzn na Antaresie, Sumuru zabiera go do kopalń, nieświadoma, że Will podąża za nimi. Ku szokowi Adama, wszyscy mężczyźni są trzymani jako niewolnicy, ponieważ mają mięśnie, a kobiety rządzą, bo są inteligentne. Wściekły Adam protestuje, chwytając Sumuru za ramię, ale ona spokojnie tłumaczy, że mężczyźni przynieśli w przeszłości śmierć. Dodaje, że kobiety wciąż łączą się z mężczyznami tylko po to, by rodzić więcej dzieci, po czym całuje Adama, podczas gdy z daleka obserwuje to Taksan. Kiedy Adam mówi, że to nie jest pokój, a niewolnictwo, Sumuru zaczyna go bić. Pierwsze ciosy trafiają, ale wkrótce Adam zaczyna je unikać i ostatecznie obezwładnia Sumuru. Duff uderza Adama od tyłu, ratując królową, która każe żołnierzom zamknąć Adama i Jake'a. Widząc to, Taksan rozkazuje swoim wojownikom zabić strażników Sumuru i porwać duet. Gdy strażnicy Sumuru prowadzą Adama przez tunele, wojownicy Taksan zbliżają się z cienia. W tym momencie Will krzyczy, aby ostrzec grupę przed zasadzką, ale jest za późno. Duff i inni strażnicy szybko giną od strzał. Gdy wojownicy Taksan chwytają Adama, Will biegnie do siostry, która prosi go, by powiedział Sumuru, co się stało, po czym umiera. Adam zostaje zabrany do komnaty Taksan, która proponuje mu sojusz przeciwko Sumuru. Opowiada, że kiedy koloniści przybyli, Bóg rozgniewał się ich terraformowaniem i zesłał pioruny, które zabiły większość mężczyzn. Taksan wierzy w magię Boga i nie pochwala zainteresowania Sumuru nauką, bo to ona sprowadziła gniew Boga. Chwyta Adama i zaczyna się do niego zalecać, ale Adam ją odpycha, gdy zauważa ekran na ścianie, który Taksan nazywa reliktem z dawnych czasów. Adam podchodzi do ekranu i przeraża go wąż, więc Taksan mówi, że to jedno z jej świętych dzieci. Jednak Adam rzuca węża na ziemię i zabija go, co sprawia, że Taksan grozi mu śmiercią, ale zamiast tego zaczyna go całować. Gdy jest rozproszona, Adam próbuje połączyć się ze swoim ekranem, ale nie działa on dobrze. Taksan uważa bransoletkę Adama za magię i żąda jej, a gdy Adam odmawia, wyciąga nóż i próbuje go zaatakować, ale Adam szybko ją blokuje i rozbraja. Wówczas Taksan wzywa strażników, aby skuli Adama, ale okazuje się, że to Sumuru i Jake w przebraniu. Sumuru zauważa, że Taksan złamała prawo, zabijając kobiety, i nokautuje ją uderzeniem. Następnie Sumuru i mężczyźni spotykają się z Willem oraz strażnikami królowej. Sumuru ogłasza, że ruszają do strefy spalania, czego Will się obawia. Jake informuje Adama, że badał sytuację i teoretyzuje, że tragedia, która zabiła kolonistów, mogła być spowodowana promieniowaniem, co oznacza, że centrum dowodzenia ma bardzo niestabilny reaktor mocy. Kiedy grupa podróżuje tunelami dla bezpieczeństwa, Sumuru wyjaśnia, że miejscowi uciekli ze strefy spalania wieki temu, a relikt z tamtej epoki jest przekazywany z królowej na królową. Mężczyźni oglądają relikt i widzą obraz statku kolonistów, który wciąż znajduje się w strefie spalania. Sumuru chce ich tam zabrać, aby mogli opuścić planetę, zanim spowodują więcej kłopotów. Podczas przekraczania tuneli niektórzy wojownicy Taksan zaczynają się zbliżać, więc grupa biegnie się ukryć. Jeśli wojownicy się ruszają, oznacza to, że Taksan podniosła alarm i wszystkie wyjścia będą strzeżone, jednak Will, który zawsze się skrada, zna alternatywną drogę. Prowadzi grupę, ale otwór jest zbyt mały dla dorosłych. Widzą pobliską jaskinię, ale Sumuru mówi, że nie powinni tam iść, co wzbudza podejrzenia mężczyzn. Will mówi im, że to więzienie, więc Adam i Jake biegną do tego pomieszczenia i odkrywają grupę mężczyzn trzymanych w klatce w ziemi. Rozpoczyna się kłótnia o prawa mężczyzn, ale Sumuru odmawia uwolnienia więźniów, więc Will i Jake próbują otworzyć klatkę sami. Sumuru grozi im kuszą, a gdy ponownie się kłócą, odnajdują ich żołnierze Taksan. Rozpoczyna się strzelanina, a Sumuru zaczyna likwidować wrogów jeden po drugim, podczas gdy Jake wykorzystuje okazję, by otworzyć klatkę. Wkrótce przybywa więcej żołnierzy, więc Adam przekonuje Sumuru, aby oddała mu broń i strzela w tunel, powodując wielką eksplozję, która pokonuje wszystkich wrogów jednocześnie. Następnie Adam mówi mężczyznom, że mogą opuścić klatkę. Ponieważ wahają się ze strachu, Sumuru również każe im odejść i więźniowie są w końcu wolni. Grupa udaje się do najbliższego wyjścia i wychodzi na powierzchnię. Słyszą zbliżających się wojowników, więc zaczynają biec w kierunku strefy spalania. Przekraczając pustynię, Adam zastanawia się, dlaczego Sumuru pozwoliła odejść mężczyznom. Wyjaśnia, że królowa zawsze uczestniczy przy narodzinach i czuje się winna, że męskie dzieci mają tylko chwilę wolności, zanim staną się wyrzutkami. Jake jej nie wierzy, więc Adam prywatnie mówi jej, że rodzice Jake'a zostali zabrani, gdy był dzieckiem, a on trafił do obozu pracy. Tymczasem wojownicy Taksan odnajdują uciekających więźniów, ale Taksan każe im ich zignorować i zamiast tego ścigać grupę Sumuru. Żołnierze boją się wejść do strefy spalania, ale muszą wypełniać rozkazy. Kilka godzin później rozpoczyna się nowe trzęsienie ziemi, które sprawia, że grupa staczą się ze wzgórza, na które się wspinała. Na szczęście ta przygoda również szybko się kończy, a zespół szybko się regeneruje, by kontynuować. Ostatecznie znajdują szkielet jednego z oryginalnych kolonistów, a Jake skanuje go, aby potwierdzić, że zginął z powodu promieniowania. W tym momencie pojawia się Taksan i jej żołnierze, otwierając ogień. Grupa Sumuru zaczyna uciekać, co prowadzi do pościgu. Nagle kolejne trzęsienie ziemi wstrząsa okolicą, sprawiając, że wszyscy ponownie upadają. Will zostaje zakopany w piasku, ale dorośli szybko go znajdują i pomagają mu się wydostać. Adam skanuje go, aby sprawdzić, czy wszystko w porządku, a kiedy Will pyta o wirusa, którego usłyszał wcześniej, Sumuru żąda poznania prawdy. Po tym, jak Adam skanuje również ją, wyjaśnia, że Ziemia już nie istnieje. Pozostały wirus z wojen genowych był przez wieki uśpiony, ale ostatecznie znów stał się aktywny i zniszczył zdolność ludzkości do rozmnażania się. Ponieważ nie ma lekarstwa, wirus powoli zniszczył wszystkie kolonie w galaktyce, co oznacza, że Adam i Jake są jedynymi, którzy pozostali. Przybyli na Antares, aby znaleźć swoją ostatnią nadzieję. Grupa kontynuuje wędrówkę i znajduje opuszczony budynek. Nie mogą otworzyć przedniego włazu, więc Jake strzela w niego i wchodzą do środka. W tym momencie przybywa Taksan i jej wojownicy, ale kobiety boją się przekroczyć barierę. Taksan zabija jednego z żołnierzy, by zainspirować innych do posłuszeństwa. Wewnątrz budynku grupa błąka się, aż w końcu znajdują reaktor kwantowy. Jake udaje się go włączyć, ale potrzebuje kilku chwil, aby przeprowadzić testy i potwierdzić, że jest wystarczająco stabilny. Podczas gdy pracuje z pomocą Willa, Adam, Sumuru i jeden z strażników kontynuują poszukiwania i w końcu znajdują oryginalny statek kosmiczny. Wchodzą do środka, a Adam włącza konsolę, jednak potwierdza, że będą potrzebować mocy reaktora, aby wystartować. Prosi Sumuru, aby poszła z nimi, ponieważ planeta wkrótce zginie, ale ona uważa, że to jej obowiązek zginąć wraz ze swoim ludem. Kiedy Jake kończy naprawiać reaktor, wzywa Adama, aby przekazać mu wieści. Sprawdził także zapisy i potwierdza, że nie było boskiego osądu. Reaktor wybuchł przed laty z powodu słabości strukturalnej. Mężczyźni zginęli, ponieważ pracowali nad nim, a kobiety w domu widziały światło z daleka. Sumuru jest zła, że historia jej kultury to kłamstwo. Nagle Will słyszy kogoś poruszającego się w cieniach, ale Jake mu nie wierzy i przesyła moc do statku. Adam potwierdza, że wszystko działa dobrze, ale Jake dostaje alarm i obawia się, że reaktor może wybuchnąć. Ponieważ statek jest już naładowany w osiemdziesięciu dwóch procentach, Adam mówi mu, aby wyłączył reaktor. Zanim Jake zdąży to zrobić, przybywają Taksan i jej żołnierze, otwierając ogień i dodatkowo uszkadzając reaktor. Jake natychmiast się schyla z Willem i ostrzega innych przez bransoletkę. Kiedy Taksan ma strzelić do Jake'a, pojawia się Sumuru, wciągając ją w pościg za sobą. Żołnierze próbują również ich śledzić, ale Adam pojawia się i strzela w maszynę, blokując im drogę. Następnie Sumuru i Taksan zaczynają walczyć wręcz, powodując dalsze uszkodzenia konstrukcji. Kiedy kobiety kontynuują swoją walkę z ostrzami, Jake ogłasza, że reaktor wybuchnie za pięć minut, więc Adam wysyła go i Willa do statku. Wojownicy ponownie próbują podejść, ale Adam powstrzymuje ich kolejnym strzałem. Sumuru i Taksan wciąż walczą, nie mając końca, ponieważ ich umiejętności są wyrównane. Adam informuje je o zbliżającej się eksplozji, co inspiruje Sumuru do ostatecznego pokonania Taksan. Odbiera jej broń, a następnie rzuca ją na skrzynkę zasilającą, porażając ją prądem. Kiedy grupa ma już odejść, Taksan ujawnia, że wciąż żyje i próbuje zaatakować ponownie, tylko po to, by zostać ostatecznie zastrzeloną przez Adama. Grupa ucieka i udaje im się wsiąść do statku w ostatniej chwili. Startują bez problemów i wracają do miasta, gdzie wszyscy miejscowi obserwują ich z podziwem. Sumuru czuje się źle w związku z nimi, a Adam pociesza ją całując. Trzęsienia ziemi zaczynają się nasilać, co oznacza, że Jake źle obliczył czas i planeta wkrótce zginie. Mimo to Adam każe mu zatrzymać statek, mówiąc, że jest wystarczająco duży, aby uratować wszystkich. Kiedy statek ląduje, Sumuru mówi swojemu ludowi, że będą razem podróżować do gwiazd. Mężczyźni są nadal ostrożni, więc Sumuru wyrzuca swój bicz i prowadzi wszystkich do środka. Nagle ogromny wąż wyłania się z ziemi, wywołując kolejne trzęsienie ziemi. Zaczyna uderzać i gryźć statek, co może spowodować wystarczające uszkodzenia, aby uniemożliwić mu odejście. Widząc położenie węża na kamerach, Adam mówi Jake'owi, aby uruchomił konkretny silnik, a ogień przeraża węża. Kiedy próbuje uciec, Jake zwiększa płomień, aby go spalić. Po chwili statek w końcu opuszcza planetę Kro, a gdy wszyscy wygodnie się rozsiadają na długą podróż, strażnik zaskakuje Willa jego psem.